Witajcie, tutaj ojciec Marcin Borządek w naszej codziennej serii Święte Słowa. Chciałbym też podzielić się dzisiaj z wami takim fajnym tekstem ze Świętego Ignacego Loyoli. To jest to jest mój ulubiony chyba święty, który który gdzieś mocno też mówi do mnie, także w pewnym momencie swego życia święty Ignacy, żeby dać wam kontekst, on walczy dużo ze swoimi skrupułami, takimi, wiecie, trochę zachowaniami, które mamy w wielkim poście bardzo często, czyli praca nad sobą, taki wiecie, trud codzienny, żeby dojść do doskonałości. I w pewnym momencie doświadcza łaski. Posłuchajcie. I wtedy spodobało się panu sprawić, że Ignacy obudził się jakby ze snu. A ponieważ dzięki pouczeniom, jakiemu Bóg dawał, miał już pewne doświadczenie w rozeznawaniu duchów, zaczął się zastanawiać, w jaki to sposób duch złego opanował. Z wielką jasnością poznania postanowił więc nigdy już nie spowiadać się z rzeczy przeszłych. I od tego dnia był wolny od swoich skrupułów, mając równocześnie tę pewność, że to Pan nasz zechciał go w swym miłosierdziu od nich wyzwolić. I myślę, że to jest słowo klucz dla Ignacego i dla nas w tym czasie. To jest słowo łaska. Jakby celowo, zobaczcie, Bóg wprowadził go w sen, żeby zabrać wszelką kontrolę, jakieś takie jego własne pomysły. Tak często się dzieje w Biblii też, kiedy Pan chce coś zrobić ważnego, to, to ludzi doprowadza do takiego trochę, wiecie, snu, takiego... Wyzbycia się wszelkich swoich inicjatyw, często tak jest w naszym życiu, i wtedy dopiero Bóg może mówić i może działać. Tak samo jest z Ignacym. Pan Bóg przychodzi do niego jakby przez sen i wyzwala go zupełnie w nadprzyrodzony sposób, przez łaskę, przez miłosierdzie. Ignacy jest pewien, że to chodzi o miłosierdzie. I w tym momencie przestaje się spowiadać z rzeczy, które już kiedyś powiedział. Wiecie, to jest tak ważne, żeby sobie powiedzieć w pewnym momencie tak, Krew Jezusa uwolniła mnie, tak? Śmierć Jezusa na krzyżu jest wystarczająca dla mnie. Ja myślę, dla nas katolików, to jest naprawdę ważne, dla wszystkich wierzących, żeby dojść do takiego miejsca, żeby sobie powiedzieć: stop, przebaczenie działa w moim życiu. To znaczy, jestem naprawdę wyzwolony, jestem uwolniony przez krew Jezusa. I to jest naprawdę istotne, żeby nie ciągnąć za sobą, wiecie, całej swojej historii, całych swoich też jakichś tam skrupułów, które. Ciągle się mielą w głowie i powiedzieć sobie w pewnym momencie: Jezus naprawdę zaingerował, Jezus naprawdę mi wystarczy, Jezus naprawdę to zrobił na krzyżu i ja mam w tym udział. Także zostawiam Was z tym fragmentem, myślę, że to jest taki fajny tekst na, na post: powiedzieć sobie któregoś dnia: Pan mnie wyzwolił, nie muszę wracać ciągle do starych rzeczy.